Cześć, witam Was w kolejnej lekcji Rowerowej Szkoły Przetrwania. Dzisiaj Wam zademonstruję, jak możecie uzyskać płomień z węgla drzewnego. Czyli tutaj mamy takie niedopalone z ogniska węgielki, tak? I zaraz Wam pokażę, jak ten węgielek, że tak powiem, rozżarzyć, czyli rzucamy na niego iskrę z krzesiwa. Będziemy rozdmuchiwać to, żeby ten żar się powiększył. I jak już nam się ten żar powiększy, to wtedy tu mam przygotowane, zobaczcie, trochę kory, trochę trawy. Tutaj też takie bardzo cieniutkie, cienkie, suche kawałki kory. I będziemy to rozdmuchiwać, żeby uzyskać płomień. W pierwszej kolejności spróbuję tutaj rzucić iskrę na te drewienko i będziemy próbować to rozdmuchiwać. Zobaczcie. A to wszystko od jednej iskry. Widzicie? Udało się. I tym oto sposobem na drugi dzień po ognisku rzucacie tylko iskrę, rozdmuchujecie sobie żar i już macie ogień. I to wszystko w tej lekcji. Zapraszam Was na kolejne. Dajcie suba, łapkę w górę, jeśli Wam się film podobał. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć!